Się rodzi, moc królewieje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Każdy wie, że już trzeba zacząć czas, kiedy dzwonek brzmi, wtedy czujesz, że nadchodzi wreszcie wielki dzień, nadchodzi wielki dzień. Więc raduj się w tę świąteczną noc, uśmiechaj ciągle się, bo dziś święta się zaczęły, więc pocałuj mnie. Dobrze wiesz, że w ten dzień wszyscy wokół cieszą się.
Te święta, nadchodzące święta nie będą dla nas typowe. Nie będziemy mogli sobie usiąść przy stole wigilijnym ani przy śniadaniu bożonarodzeniowym. W trakcie Wigilii będziemy na hali, a w Boże Narodzenie będziemy w autobusie jadąc do Suwałk. Więc siedząc przy stole, jedząc śniadanie bożonarodzeniowe, pomyślcie o nas, dzieląc się opłatkiem, a my z autobusu pewnie też opłatek ktoś przyniesie, też się podzielimy. Więc życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt, a słowo ciałem się stało, a od nas?
Wesołych Świąt!